Wiecie co, zacznę od chłopaków. Trochę lat już po tym świecie chodzę i nie przypomina mi się, żebym takiego suchelca kurwa dostawał od mamy. Jeśli chodzi o wygląd, okej, było bardzo podobnie, bardzo ciekawie, no to tutaj nie, ciężko się przyczepić, oprócz tego, że dostaliśmy trzy frajery na sucho, bez żadnego dżemiku, bez żadnego serka, coś tego. No a tutaj...
Tutaj tylko dostajesz pod ryj i jesz.
Wyglądowo ekipa Saigon trzy. Zmieniam ocenę, dwa.
Dwa, bo ja nie będę Jak robiliście naleśniki, zmieniałeś czas, robiliście drugi raz, to siedziałem z Kubą na kanapie i powiedziałem mu, boję się, że naleśnikami przegrają tą konkurencję.
Wyglądowo dwa. Tak.
Powiedziałem tak, bo powiedziałem, że się zastakowaliście na naleśnikach i może wam zabraknąć czasu na resztę. Nie wiadomo, czy wam wyjdą, bo tam było za, za, zagmatwanie. A tutaj nie wiem, czy to nie będzie tak zwany game winner. No nie no, co, wygląd trzy.
Saigon trzy, dwa.
Ja wyglądowo daję też trzy.
Sądzicie, że mieliście podjazd tym kurwa gównem do naszego naleśnika?
Tak, sądzę, że
Nie, no ale my robiliśmy...
Ale to wyglądało położyć naleśnika! Kurwa na prosto!
Zamknij ryj, kurwa, bo ty k***a zrobiłeś z tym.
No co, dla mnie bez podjazdu, piątka, tam mi wszystko smakowało. I jagodowy był dobry, truskawkowy, jak spróbowałem to...